Podczas gdy gospodarz wkładał wszystko do mnie w zagrodę, ja słyszę hałas otwierających się drzwi i ta historia opowiedziana przez Kiwię kryje sekrety, które tworzą zagadkę. Byłam zdziwiona i zastanawiałam się, jak to wszystko się stało. Królowe bez sekretów, przygotujcie się, aby usłyszeć tę historię o niewierności. Jestem Kiwia i uwielbiam przeżywać przygody i różne doświadczenia. Jednak ta, którą dziś opowiadam, była jedną z tych, które naznaczyły moje życie, ze względu na sytuację, która mnie zaskoczyła. Mam dwadzieścia sześć lat. Jestem zamężna z bogatym rolnikiem imieniem Joao, którego hektarów ledwo potrafię zliczyć w Santa Catarina. Kiedy tylko ja potrzebowałam pieniędzy, on mi je dawał. Zawsze lubiłam dbać o jego farmy. A ponieważ urodziłam się w skromnej rodzinie, mój ojciec pracował na wsi, w regionie nieco oddalonym od tego, w którym mieszkamy ja i Joao. Mój mąż miał mniej więcej dziesięć osób, które pracowały bezpośrednio z nim i odgrywały wiele ról na tych farmach. Z innymi funkcjami, takimi jak rolnicy, traktorzyści i gospodarze, miał mało kontaktu. Było wiele osób. Mój mąż nie miał czasu, by monitorować wszystkie te farmy. I wiele razy prosił mnie, abym wzięła naszą ciężarówkę i wykonywała pracę głównego nadzorcy. Intrygującą rzeczą, którą zauważyłam, było to, że istniała duża rotacja gospodarzy na farmie położonej dwie mile od głównych. Było tam więcej koni do opieki. Reprezentowała ona nową inwestycję mojego męża i aż do tej chwili nie przynosiła zysków. Wynagrodzenie gospodarzy na tej farmie było płacone na czas, ale mimo to region ten oferował wiele możliwości i dlatego nie pozostawali tam długo. Z intuicją, aby zrozumieć, czy praca była bardzo zła, ja rozmawiałam z moim mężem, aby poświęcić większą uwagę tej nowej farmie. Spędziłam tam dwa dni, monitorując i poznałam gospodarza, który wyglądał na około pięćdziesiąt sześć lat. Ja nie wiedziałam, że on już odchodzi i że to był jego ostatni dzień. Wtedy poprosił mnie, abym go zwolniła, ponieważ chciał zainwestować w swoje interesy. Mój mąż zasugerował, żebym ja zaoferowała mu podwyżkę, aby został. Ale i tak zdecydował, że nadszedł czas, aby odejść. I tak ustąpiliśmy jego prośbie w podzięce za czas, który nam służył. Żebyście mieli pojęcie, ten gospodarz nie wytrzymał nawet roku na tej farmie. Ale to jest część życia. W tym momencie życzymy mu sukcesów. Ja zaraz potem musiałam szukać w tym regionie kogoś, kto byłby dostępny do pracy z nami. Po tak długich poszukiwaniach i już zmęczona, spotykam mężczyznę jadącego konno w tym regionie, którego imię brzmiało Aleksandre. I zapytałam go o następujące: przepraszam, najpierw dobre popołudnie. Chciałabym wiedzieć, czy znasz kogoś, kto chciałby pracować jako gospodarz.
W tym momencie Aleksandre mi odpowiedział i powiedział, że nie jest zaznajomiony, jednak był zainteresowany tą okazją, że pomimo braku wiedzy, chętnie nauczyłby się pracować jako gospodarz. Powiedział z uśmiechem na twarzy, że jego marzeniem było rzucenie pracy w mieście i praca na wsi, że gdyby otrzymał kompatybilne wynagrodzenie, zgodziłby się pracować jako gospodarz. Wzięłam jego kontakt i umówiłam wywiad w naszym biurze na następny dzień, abym mogła go lepiej poznać. Aleksandre przyszedł dobrze ubrany i z uśmiechem na twarzy przywitał mnie z dużym szacunkiem. Zadałam to typowe pytanie, aby zrozumieć, kim był Aleksandre. Był bardzo transparentnym, komunikatywnym facetem i pracował jako mechanik od dziesięciu lat w przemyśle w tym mieście. Był żonaty przez pięć lat. A kiedy powiedział, że jego żona go zostawiła, ja byłam ciekawa i zapytałam: Aleksandre, przepraszam za moje pytanie, ale co doprowadziło do tego rozstania? Cóż, byłem bardzo prostym i pracowitym mężczyzną, jednak moja żona poznała mężczyznę, który ją bardziej pociągał. I w tym momencie bardzo chcę opuścić to miasto, aby o tym zapomnieć, sprzedając moje mieszkanie i kupić dom tutaj w tym regionie, aby rozpocząć nowe życie. W tej samej chwili ja powiedziałam Aleksandre. Obecnie oferujemy wynagrodzenie wyższe niż to, co jest praktykowane w tym regionie. Nasza farma ma dużo pracy i widzę, że nie masz z tym problemów. Będziesz miał również świadczenia związane z wyżywieniem, planem zdrowotnym i dwa miesiące początkowego zatrudnienia, które będą dla ciebie wolne. To na razie i ja mogę, Aleksandre mnie ograniczył, potwierdzając swoją wolę rozpoczęcia, że pomimo otrzymywania nieco mniej, to było wystarczające, aby mógł żyć sam i szczęśliwy. W pierwszych dniach pracy nie wiedział nic o życiu na wsi. Przeszkoliśmy go i szybko zaczął zaspokajać codzienne potrzeby, dbał o czystość zwierzęta i wykonywał drobne naprawy dzięki swojemu doświadczeniu. Mój mąż był bardzo zadowolony i podziękował mi za szybkie rozwiązanie problemu. Przyznaję, że planowałam odpoczynek, ale uwielbiałam być na tej farmie. Obserwowanie zdolności Aleksandrea działało na mnie kojąco. Z czasem dzieliliśmy się technikami, które doskonalił. Kilka miesięcy później, w piątkowe popołudnie, poszłam sprawdzić, jak sobie radzi. Joao pozwolił mi przyznać mu podwyżkę dwunastu procent za zaangażowanie. Gdy dotarłam, nie było go ani na zewnątrz, ani w domku. Znalazłam go w zagrodzie, zamyślonego. Aleksandre wyznał, że otrzymał lepszą ofertę i zamierza odejść. Powiedziałam, że Joao go ceni i spróbuje coś zrobić. Spojrzał na mnie, uśmiechnął się, ale milczał. Gdy poprosiłam o szczerość, wyznał, że czuje do mnie coś więcej. Zaskoczona, przypomniałam sobie swoje dawne przygody. Spojrzałam na niego I uległam. W tej zagrodzie, oparta o płot, przeżyliśmy intensywną chwilę. Gdy usłyszałam hałas, koń otwierał drzwi i zbliżał się. Aleksandre kazał mi wdrapać się po drabinie i ukrył wejście sianem. Ujarzmił konia z niezwykłą sprawnością. Kiedy wrócił, zapytałam, czy naprawdę chce odejść. Uśmiechnął się i powiedział, że zostanie, jeśli będziemy mogli mieć więcej takich momentów. Zgodziłam się, by chronić inwestycje Joao. Mas poczułam niepokój, a jeśli ktoś nas przyłapie? A jeśli to był koń Joao? Zdecydowałam się znaleźć nowego gospodarza. Gdy zatrudniłam innego mężczyznę, wręczyłam Aleksandreowi wypowiedzenie. Odpowiedział, spodziewałem się tego, ale i tak było warto. Powiedziałam, by się nie martwił, może zatrzymać konia, który niósł historię, którą wolałabym zapomnieć. I tak odszedł. A ja, choć próbuję wymazać tamtą chwilę z pamięci, do dziś pamiętam każdy jej szczegół. To była opowieść o niewierności Kiwi, pełna tajemnic i emocji z jej gospodarzem. Nie zapomnijcie subskrybować i śledzić więcej historii. Całusy od królowej.